Debata poświęcona aktualnej sytuacji w Polsce i zmianom w Trybunale Konstytucyjnym i ustawie medialnej trwała niemal trzy godziny. Tak skomentowali ją legniczanie kilkanaście godzin później. Widział pan wczorajsze wystąpienie pani Szydło w Parlamencie Europejskim?
Nie, nie widziałem.
Interesuje go pan, pana to, czy w ogóle to nie jest aż tak istotne?
Nie, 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 nie interesuje mnie to.
E, No myślę, że na pewno ważny temat. E, Nie jestem w stanie się wypowie- wypowiedzieć, bo nie oglądałam, e, ale myślę, że dla nas wszystkich jest to ważne, co, co w rządzie się dzieje i co w polityce e, aktualnie jest na temacie.
Wczorajsza debata pani premier w Parlamencie Europejskim.
Nie oglądałam, nie, nie wnikam w to. Nie oglądałam tego.
A myśli pani, że to jest ważny temat, istotny, czy to jest właśnie taka polityczna rozgrywka?
Polityczna rozgrywka.
Mnie nie interesuje polityka.
Ludzie, którzy są za to odpowiedzialni, powinni być do tego stopnia, wie pan, przekonani w tym, co robią, że czas najwyższy działać. Oni nie potrafią się pojednać i to wszystko, no. Miłego życzę.
To nie jest temat, który mnie za bardzo interesuje. Ja staram się być neutralna.
Co pan o tym wszystkim myśli?
Co mogę na ten temat powiedzieć? No po prostu ratując, uważam, że ratując, rząd realizuje ratując swoje ratując poglądy. Druga sprawa to nie powinno po prostu w ten sposób być, że tylko ratując jedna partia ratując decyduje ratując o losach ratując całego społeczeństwa. No, a druga sprawa to po prostu ratując tak wyszło, jak wyszło, co nie?
To jest temat interesujący, ważny, istotny, czy to jest polityczna?
Oglądałam. No istotny na pewno jest, ale bardziej polityczny chyba niż, niż dla takich szaraczków jak my. Bo i tak nic nie możemy zmienić chyba.
Nie, nie, nie oglądam.
Wydaje mi się, że bardzo mało informacji jest na temat tej debaty w mediach. I teraz właśnie jak przeglądałem internet, bardzo mało było informacji na temat, co tam było powiedziane, o czym tak naprawdę tam, co, jakie słowa zostały tam tak naprawdę powiedziane.